I cześć, witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w naszym customie z gry Tomb Raider, custom pod nazwą The Forgotten Sealed Mask. Tak, to jest Back to Basic 2020, tematyka Tybet. Tutaj ostatnio zakończyłem sobie, jesteśmy w wiosce, tylko że tutaj widzę, że jakieś zatopione klimaty i tu mogę wypłynąć. W poprzednim odcinku troszkę popływałem, ale wydaje mi się, że jeszcze za mało. Na pewno są jakieś gdzieś tutaj jakieś luki. A tam jest łuk. Dobra. Czy to jest manki? Manki, dobra. Czyli mamy w końcu łuk, słuchajcie. Mamy łuk. Dobrze. A to ja myślałem w poprzednim... Aha. O, i celownik jest. To może trzeba tam wcelować w TT. Myślałem, że to jest winda, którą będzie trzeba obniżyć. Ale widzę, że można przez manki to obejść. Co to jest w ogóle? A to. Chodźcie, zobaczę coś. Tutaj chyba stąd nie, bo mi tutaj chyba skała przeszkadza. Niekoniecznie. Poczekajcie, zaraz zobaczymy, czy to wyjdzie. Połączymy sobie laserek z łukiem. Dobra. Przejdzie to? No niekoniecznie. Może to nie jest dobry pomysł, że tu stoję. Może trzeba z jakiegoś innego miejsca chyba, wiecie? Nie, niekoniecznie. A to dziwne, że nie zaskoczyło mi za pierwszym razem, nie? No ale trzeba próbować. Czy coś takiego... No właśnie, było z drugiej strony, ja to widziałem. To chyba są takie trzy. Dobra, porozbijamy to. No właśnie. Zobaczcie, nie? O co tu chodzi? Raz zaskoczę, a raz nie. Nie wiem, na czym to polega. No kurde. Co ja takiego źle robię? Niby leci, nie?
Dziwne. Dobra, i jeszcze trzecie, tak? Tutaj na wprost. A nie, nie ma. Aha, dobra. To tylko dwa są. Okej. Aha. Czyli tylko dwa są, tak? No tak, na to wychodzi, że dwa są. Myślałem, że jeszcze jest trzecie. Dobra, no to spróbujemy. Zatopiona wioska. W ogóle to są jakieś lampiony. One się palą pod wodą, albo mi się wydaje. Albo jakieś to jest dziwne. Dziwne, co nie? Co to za lampiony tu są? Tu nic nie zrobię. Tutaj są jakieś przejścia. No niekoniecznie. Tu jakieś dźwigni po drodze czy coś, nie? Jakieś przeszkadzajki tutaj w cholerę z tym. <gasps> O matko! Co to było? No, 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 tylko że pytanie, czy to jest czasówka, czy ja zdążę. No spoko. Tylko że ja chcę wypłynąć. Przepraszam bardzo, czy tu jest gdzieś do wypłynięcia coś? Matko święta, córko moja, no. Chcę wypłynąć, no co chyba oszaleliście. Zresztą gdzie ja mam niby wypłynąć? A jest. Oj, to mogłem od razu. No dobra. A to nie szkodzi. Dobra, teraz tutaj trzeba się troszkę rozejrzeć. Tu jest przejście, dobrze. Bo już nie pamiętam, skąd wypłynęliśmy. Skąd przypłynęliśmy? Jezu, nie wiem gdzie. Nie, stąd przypłynęliśmy, prawda? Tak. Czy to jest gdzieś... Dobra, nie było pytania. Która... Aha, tu. Dobra, ale to za chwilę, zanim zaczerpnę powietrza, a nie będę tu się męczył. Dobra, i teraz jedziemy tu z koksem. Ładnie, ładnie, wszystko zatopione. Znaczy ja lubię takie klimaty, wiecie? Jak jest właśnie coś zatopione, czy to Atlantyda na przykład. A tutaj takie tybetańskie klimaty. To też wzbudza wyobraźnię. Tu można wypłynąć w ogóle. Wszędzie gra świateł, tutaj właśnie fajnie to wygląda. Co tutaj można zrobić, bo może jakaś dźwignia będzie, co? Poszukamy.
Chyba że mogę się tutaj... Co to jest? Znowu jakieś lustro? No, o, jest dźwignia, widzicie? Ale nie mogę się tam dostać na razie. Więc troszkę popływam. Może coś tu znajdziemy. Nie. Tu. Też nie. Cholera. No widzę dźwignię tylko, ale jest za szybą. Czy jest tutaj gdzieś może jakaś taka... Może naścienna taka... Jeszcze tutaj te filary. Co to jest? Tu jest dźwignia, poczekajcie. A, tu, a, tak sprytnie. Dobra, przekręciliśmy. Tego też można przekręcić, tylko do jakiego momentu chcecie przekręcić to? Czy one muszą się razem ze sobą spotkać? Chyba tak. Z tego, wiecie, buźkami, nie? Niestety muszę zaczerpnąć powietrza. Po tamtej stronie widzę też są dwa. Nie wiem, jak stoją. No taki mam pomysł, nie? Buźkami, nie? No bo jak inaczej? Jeszcze raz. Nie? Jak myślicie? I tutaj to samo zrobimy. Nie zauważyłem w ogóle tych dźwigni tu. Dobra. To są chyba jakieś posągi lam, nie? Lama jak nic. Dobra, i tutaj z dwa razy może. Będzie? Dobrze. O to chodziło. A, wysunęło się to do przodu. O, ciekawe. Muzyczka z trójki. Uwielbiam.
Okej, no i dźwignia. To już widzieliśmy. Która? A, tutaj coś, tak? Dobra, sprawdzimy to. To jednak chciałem to obniżać. Tam był łuk. Ciekawe, czy to o tym mowa. Wracamy. W takim bądź razie wracamy. Tak, chciałbym wrócić, ale... O Jezu. Wiecie, za dużo detali też jest i Lara nie chce się przecisnąć. Bo mamy jeszcze jedną świątynię po drugiej stronie, prawda? Tam sobie otworzyliśmy. Może trzeba jeszcze tą drugą, żeby coś tutaj się zadziało. Na razie sobie wypłynę. No i popłyniemy teraz do tej drugiej świątyni. Pewnie to będzie coś też podobnego i tam też będzie trzeba... I wtedy dopiero coś się zadzieje z tą platformą, tam gdzie był łuk. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. <gasps> O matko. Dobra. Dobra, można wypłynąć. I co? Też kolejna gdzieś dźwignia? Sprawdzimy. Taka... Nie, tutaj w ogóle jest przejście, ale jeszcze się rozejrzę, dobra? O, tu ciachaczki są jakieś. A nie, tu jest więcej, słuchajcie, przejść. Dobra, weźmy najpierw to. Zobaczymy, co tutaj jest. <laughs> Okej. Wow, a czemu tak? Gdzie to było? Kuźwa, pogubiłem się. Tutaj były ciachaczki. Ciachaczki sobie zostawię na później. Pozwolicie. I nie chcę tego. Co tu się dzieje? Jak to w ogóle wygląda? Czy ja mogę dołem? Aha. Dziwnie jakoś tak to nie działa. Mam nadzieję, że to nie jest czasówka, że mogę tu wypłynąć, ale chyba tak, bo to chyba się też tak nie da wszystkiego naraz. I tutaj widziałem gdzieś... O ja pierdzielę. Uwielbiam. O kurde, aż takie. Takie dziwne. Góra, dół. No nie, spoko. Tylko jeszcze nie rozejrzałem się, słuchajcie, czy po bokach nie ma nic.
Jeszcze coś. Kurde. Aha, dobre było. Dobrze było już. Czekajcie, jeszcze tylko chciałbym zobaczyć tu po bokach, bo... Jezu. No niekoniecznie. No nie, dobra. Ale przynajmniej wiem, no nie? Dobra. Nie ma nic. Szybko. Okej. I co, jeszcze było jakieś jedno przejście? No to wychodzi. Zaraz sprawdzę to. Czyli tak, tu było jedno takie wyżej. Tu stąd przypłynęliśmy? O Jezus Maria, co tu będzie? Co tu będzie? Dobra, nieważne. Pewnie drodze powrotnej coś, co? Dobra, jest dźwignia. Czym nas uraczycie tutaj? Jakieś młoty? Aha! Pff. Boże! Co to było? Dobra. Nieważne. I tu jest dźwignia, tak? Gdzie to jest? Gdzie nam się to wysunęło? A, to musimy... A nie tu. No i? Zaraz zobaczymy właśnie, co z tą platformą. Czy ona się obniży? Aha, klapa tam była. No dobra, spoko. Idziemy dalej. Płyniemy dalej i teraz tylko... Chyba to było powrót, tak? Tak, bo tu był ten... Okej. Ciachaczka była. Ciachaczka. Lampiony. Świecące w wodzie. Super. Że tu nie ma żadnych, wiecie, jakichś krokodyli albo coś. Ja bym tu dał. Aż się prosi. Albo jakieś rybcie. Rybcie jakieś. Dobra. I co tu jest? Tu jest po prostu jakieś wejście na górę, tak? Tak. A nie mogę tędy? To może tędy. Ale nie z łuku serce. Chociaż, co to jest? O nie. Czekajcie, zapiszę. Bo to może być jakiś kuźwa boss, a ja nie wiem, co to. A, duszek. Duszki się od razu rozwalają, nie? Klapa. Nie wiem gdzie. Czy...
Mój Boże, I have quick coś tam. Muszę stąd spieprzać, tak? Rozumiem. Matko bosko. No teraz mi się jeszcze zacięła. Dobra, jeszcze raz. Nie dam rady. Tak się guz drze, że aż szkoda gadać. A nie wiem gdzie. Serio. Nie wiem. Skąd byśmy przypłynęli, że tak zapytam się was grzecznie? Tu? Co? Jaki fuks. <laughs> Fajne to było. I co? Jebut! O, deszczyk. Deszczyk we wiosce. Co my mamy tu jeszcze do załatwienia? Pamiętam, że w poprzednim odcinku było takie miejsce, tylko że ono było pod wodą i tam trzeba było wtrynić taką grzechotkę. To wiem. Potem... Czy jeszcze coś było w tej wiosce? No niekoniecznie. O, skrzynka znowu jest na swoim miejscu. A, tutaj potrzebowaliśmy klucza, którego nie mam. To jest ten początek tej wioski. Dobrze, to mamy dwa miejsca. Może jeszcze coś pokażą. Bo już tak nie pamiętam, nie? Dość rozległy obszar i ciężko zapamiętać wszystko. Aha. Tylko że tak jakoś się zrobiło tutaj, nie wiem, słuchajcie, przypadkiem, czy czasem ktoś nas tutaj nie zaatakuje. Mamy Uzi. Można? A, można. Bo widzicie, wcześniej mówiła no. W momencie, kiedy byliśmy w wiosce i chcieliśmy wyjąć broń, no to nie pozwalała. Podejrzewam, że dlatego, że byli ludzie, a teraz wszyscy pewnie się pochowali i coś czuję, że to nie będzie takie bezpieczne. No nie ma ludzi. Tutaj stał mnich. Dlatego może lepiej wyciągnę broń. Tutaj się nic nie potwierało. Nie mam nadal klucza, więc... W ogóle po co myśmy tam poszli? Nie mam żadnych artefaktów. Dziwne to trochę, no ale dobrze. To co ja mówiłem? Że jaki mam <laughs> punkt zaczepienia? Odsunę to, bo wiecie co, tak sprawdzę sobie, czy czasem jakby ponownie etap się nie załadował i na przykład no czegoś nie ma, nie? Czy na tym daszku, czy za tą skrzynią na przykład, nie? Bo to też tak może być. W końcu to jest jakby na nowo, nie ma ludzi. Sprawdzę tylko. No niekoniecznie. Tylko korci mi jeszcze ten daszek. Nie wiem jak was, ale...
Dobra, nawet słuchajcie, gołębie spierdzieliły. Nie ma ich. Czy coś się tutaj zmieniło, oprócz tego, że nie ma ludzi? Wyjdę na ten główny dziedziniec. A, zamknięte. Chociaż nie, można sobie otworzyć. No, nie ma ludzi. A tutaj byliśmy, tak?
No.
A nie, no. Nie, tutaj nas nie było. Klucz. Ja jeszcze coś wspominałem o jeszcze jakiejś miejscówce. O nie, finałowa walka. Tak się nazywa, słuchajcie, etap. O, Jesus. Aha, mnisi tu są. Cześć. Przeszkadzam wam, wiem. Co ja mogę tu zrobić, żeby wam przeszkodzić w medytacji? Właściwie to nie mogę nic tu zrobić. Chyba że jest jakaś dźwignia, której nie widzę. Czekajcie, tu jest jakieś przejście. A, schody. Nie ma tak jak pajączki Zuzi, nie? To może przesadziłem. Serio? Dobra, nie da rady nic. Tu mamy apteczkę i mamy... To są skrzynki. To już było nie raz. Co my mamy? Kluczyk! Dobra, to już wiem. No i jest punkt zaczepienia. Bardzo fajnie. Więc wychodzimy. Którędy? Że tak spytam? Tu. A, wyjmę broń, słuchajcie, na wszelki wypadek. Czy tutaj coś się pozmieniało? To stragany w ogóle, wiecie, nie ma towarów tak wszystkich, jak były porozkładane. No tam w sumie można by było jeszcze pójść, ale nie wiem, czy jest sens, bo tak naprawdę to tutaj się... Aha, jeszcze... A, dobra, wiem gdzie. To czekajcie, to jeszcze zanim pójdę ten klucz, to może zobaczę to. To była taka miejscóweczka.
Gdzie? O, nie ma nawet tego naszego jaka. O, tu. I ona była zamknięta i tam były takie drzwi z serafem, o tam na górze. Ale widzę, że to jest zamknięte. Podejrzewam, że może tam będzie finałowa walka. O Jezu. Ale też jest coś takiego w tych BTB tutaj, o tematyce Tybet, że autorzy, każdy autor z customu robi jakiegoś bossa na koniec. Chyba w jednym nie było, jak na razie. A tak to wszędzie jest boss. Nie ma nikogo po drodze. Wszystko pozamykane. Ale to fajnie, wiecie? Naprawdę, taka finałowa walka. Czemu nie? Ja lubię. Okej. O tym mówiłem. To jest ta grzechotka. Z tym, że grzechotka jest pod wodą, więc dziwnie to trochę. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj jest normalnie, ale nie było dziś żadnych pochodni, prawda? Chyba nie. Czy można na przykład tą grzechotkę umieścić pod wodą, w sensie pływając? Właśnie to mnie jeszcze ciekawi. Bo w poprzednich customach była, owszem, no ale normalnie wtrynialiśmy. A tu? No zobaczymy, może to jest jakieś takie inne rozwiązanie. Muzyczka. Mam trochę naboi z Uzi i troszkę wybuchających bełtów. W razie jakby mi coś wyskoczyło. Chyba że to będzie znowu tak zrobione, że jakimś... Po co ja tu przyszedłem? Że jakimś sposobem będzie można zniszczyć tego jakiegoś bossa na przykład, nie? Tak było też. No dobra, sprawdźmy to, bo ja to pamiętam, to było tu. Czy tak można? A, można. No to też ciekawe, powiem wam. Dobra. I tu jest, widzę, łańcuch, który pewnie otworzy drzwi, co? No dobra. Zastanawiam się ten czas, który się tam odmierzał. Ale chyba nie. Jakbyśmy na przykład nie zdążyli, to zginiemy, czy będą jakieś inne zakończenia? Bo ja jak zwykle nie doczytałem, czy ten custom ma jakieś zakończenia więcej niż jedno.
O mój Jesus. No i pewnie tutaj będzie walka. Słuchajcie, to może Uziki. 184, no. Level szału nie ma, ale mam za to pełne życie. I co, jedziemy z koksem, nie? Boże. Dobra, na razie jaszczury. O, Jesus. Na razie jaszczury. Ile mam życia? Dobra. Eksplodujące weźmy. Jezus. Wypad. Zapis. I co? Mamy to? To jest ten młyneczek taki, nie? Bieremy? Tu chyba nie ma nic więcej. Jeszcze tylko coś zobaczę. No, 3 sekrety nie udało mi się odkryć. Jeżeli to już koniec, bo nie wiem. Także słabo, słabo. Mogło być lepiej. No, ale wiecie. To już tam nieważne. Zabieramy. Wychodzimy. No i co? I koniec, nie? Do swojego pokoju powrót. Ja nie wiem, o co chodziło z tymi 4 maskami. Może chodziło o te maski, tak, czyli te duszki, które wyskakiwały i tam zaraz od razu znikały. To były te, słuchajcie, te 4 maski, które więziły złego półboga. 4 różne miejsca. Rzeczywiście, w 4 różnych miejscach w Tybecie były. Poszła do wyra w Kimę. Więc udało nam się te maski jakby uwolnić, a ten półbóg chyba był na samym końcu, jakoś udało się go szybko pokonać. Spoko. Spoko fabularnie, podobało mi się, naprawdę. Na razie nie wystawiam oceny, w sensie nie mówię, który był najlepszy jak do tej pory, bo jeszcze no, wiele zostało tych customów właśnie Back to Basic 2020. Zapraszam Was już na następny, który pojawi się niebawem.
Lecimy z koksem dalej. No i cóż, to by było na tyle. Mnie się podobało. Naprawdę bardzo fajny custom. One w ogóle są super. Wszystkie, jakby się tak jedno połączyć w jedną całość, to by było ojeju. Świetna, świetna gra by wyszła z tego. <laughs> Jedna. Dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego. Trzymajcie się, cześć.